Otworzę na chwilę okno. I to nie jest niebieskie niebo, jakie pamiętam z młodości. Coś się zmieniło, coś się stało. Ktoś nam to niebo przesłonił jakby taką niewidoczną białą mgiełką. To nie jest to niebieskie niebo, jakie pamiętam z młodości, gdzie można było cały dzień wygrzewać się na słońcu, radośnie, szczęśliwie, bez jakichkolwiek problemów dla skóry, a dzisiaj się każdemu wpycha blokery. Ja nie używałem nigdy żadnych blokerów, nie mam problemów ze skórą, a opalałem się całymi dniami, nie tylko w Jarosławcu. Od rana, od godziny dziewiątej do osiemnastej na plaży w morzu, jako dzieciak, przez wszystkie lata do dwudziestego roku życia. Także fakt jest, że to niebo wczoraj, dzisiaj nie jest, nie ma takiego odcienia, koloru i nie czuje się tej radosnej energii słońca, bo słońce daje nam życie i cieszy się jednocześnie, dając nam energię do życia i tą radość. Nie ma tego, co było. A wzrok mi się nie popsuł, daltonistą się nie stałem, także to jest jakby taka, nazywam to lucyferiańska mgiełka rozwieszona nad nami. Tyle mogę, tyle mogę powiedzieć z podróży. Spodziewajcie się kolejnego live'a dzisiaj wieczorem, a ja jeszcze pokażę to niebo, jeżeli mi się uda, jak ono dzisiaj wygląda. Nie jest to niebieskie niebo, jakie pamiętam z dzieciństwa. I to chciałem Wam przekazać dzisiaj. Trzymajcie się mimo wszystko. Korzystajcie z życia. Ja w sumie teraz najlepiej się czuję, gdy idę na spacer tak około godziny siedemnastej. Zresztą prowadzę nocny tryb życia, co mi chyba w tej sytuacji bardzo pomaga. Dziękuję i jak zwykle żegnam Was książką. Wszystkie tomy są dostępne. Pozdrawiam, trzymajcie się, miejcie super niedzielę. Do usłyszenia później.